Cześć! Oto Marta Tyszko, autorka naszej najnowszej książki, książki wydawnictwa Natuli. Cześć Marta.
Witam serdecznie, cześć.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj z Tobą porozmawiać. Powiedz mi, napisałaś książkę o naturalnej pielęgnacji, to czym właściwie zajmujesz się na co dzień?
Na co dzień y, zajmuję się prowadzeniem y, sklepu internetowego z kosmetykami naturalnymi oraz prowadzeniem warsztatów y, kosmetycznych. Mam bardzo duże y, doświadczenie y, warsztatowe. Prowadziłam warsztaty, właściwie prowadzę warsztaty od lat i to jest moja największa pasja. Prowadziłam warsztaty od spotkań indywidualnych po spotkania dla pięciuset uczestników, więc to jest mój żywioł. Moją pasją jest też tworzenie kosmetyków, więc po godzinach robię mydła, destyluję wody kwiatowe, olejki eteryczne, robię różne ekstrakty ziołowe na własny użytek, kręcę kremy. To jest to, czym zajmuję się na co dzień.
Marta, dla kogo powstała ta książka?
Książka powstała dla osób, które szukają pomysłu, jak w prosty sposób pielęgnować się naturalnie. W książce znajdziemy wiele praktycznych informacji o tym, jak wybierać kosmetyki, jak się nie pogubić w gąszczu sklepowych półek i tysiąców produktów, jak opracować jakieś kryteria wyboru. W książce znajduje się też ponad sto bardzo prostych przepisów. Przepisy powstały dla osób zabieganych, <laughs> zostały ograniczone do małej liczby składników, które większość z nas ma w domu, więc naprawdę w książce znajdziemy przepisy na różne dezodoranty, zasypki, odżywki do włosów, maseczki, które zrobimy tak naprawdę przy okazji robienia sałatki. Książka też jest takim zaproszeniem do zastanowienia się, czym dla nas jest pielęgnacja, jak traktujemy samych siebie, jak traktujemy swoją skórę i tak naprawdę co chcemy na siebie aplikować.
No właśnie, to o czym mówisz, to jest coś waż- bardzo ważnego w dzisiejszych czasach. Za tym stoi też jakaś filozofia. Dlaczego właściwie ta książka jest dziś ważna?
Hmm, ta książka jest dziś ważna, dlatego że trochę odeszliśmy od natury.
A to, co znajdujemy w sklepowy, na sklepowych półkach, w plastikowych opakowaniach, nie zawsze jest najlepszym wyborem, moim zdaniem. Ja wychodzę z założenia, że najlepsze, najlepsze dla nas, dla naszej skóry i włosów są substancje naturalne, sprawdzone od tysiącleci, takie, które możemy też bezpiecznie zjeść. I wszystkie przepisy w książce kierują się tą zasadą. W książce pisałam trochę o tym, że oddaliśmy trochę producentom odpowiedzialność za to, co aplikujemy na naszą skórę, że troszkę zapomnieliśmy już, w jaki sposób możemy używać nawet przypraw, które mamy w kuchni. Zapomnieliśmy o leczniczym, pielęgnacyjnym zastosowaniu imbiru, mięty, szałwi, a są to produkty i zioła ogólnodostępne. Dlatego chciałabym zaprosić do takiej ponownej integracji tego, co jemy, z tym, w jaki sposób się leczymy i z naturalnymi metodami dbania o siebie.
Ale to wszystko ciekawie i smacznie brzmi. <laughs> Już to sobie wyobrażam. Czy każdy przepis testowałaś na sobie? Bo domyślam się, że tak.
<laughs> Tak, tak. Miałam um, duże wyzwanie w tym, żeby wybrać przepisy w taki sposób, żeby można je było zrobić bardzo szybko i z produktów ogólnodostępnych. Ja osobiście od dziesięciu lat pielęgnuję się naturalnie, nie kupuję do domu <laughs> żadnych środków czystości ani żadnych kosmetyków. Więc podzieliłam się takimi przepisami, które są przeze mnie sprawdzone, a naprawdę świetnie działają i można zrobić je w trzydzieści sekund. <laughs>
Ty jesteś najlepszą wizytówką tych swoich przepisów. Wspaniale, rewelacja. Naprawdę dziesięć, od dziesięciu lat używasz tylko naturalnych kosmetyków.
Zgadza się.
Ja naprawdę już nie mogę się doczekać tej książki. <laughs> Czy rodzice znajdą tam też przepisy na pielęgnację dzieci?
Tak, książka składa się z kilku rozdziałów, które, w których omówiłam naturalną pielęgnację skóry, włosów, całego ciała, higienę intymną, nawet naturalne sposoby na depilację, ale też znajduje się rozdział o pielęgnacji mamy i dziecka.
A gdybyś miała podać jeden jakiś wybrany przepis, taki prosty patent, coś prostego, ale genialnego, Co ja na przykład mogłabym wypróbować już dziś?
<laughs> Już dziś możesz z pewnością wypróbować przepis na maseczkę do włosów z mleka kokosowego. Żeby zrobić taką maseczkę, wystarczy pół puszki mleka kokosowego. Opcjonalnie możesz do tego dodać na przykład dziesięć kropli olejku eterycznego z rozmarynu, zaaplikować na włosy, trzymać przez pięć do piętnastu minut, tak jak maseczkę, a następnie spłukać.
Słuchaj, a nakładam to tylko na końce, czy tak na całą głowę? To mleczko?
Można nałożyć taką maseczkę na całą długość włosów, zawinąć na przykład ręcznikiem albo po prostu zrobić to w kąpieli, poczekać pięć minut i po zmyciu włosy będą mięciutkie, bardzo błyszczące i świetnie odżywione.
Bosko.
<laughs>
Nigdy, nigdy tego nie próbowałam, a mleczko kokosowe to tak ślicznie pachnie. Bo ja używam go do kuchni, no ale widzisz, jako odżywki do włosów to po prostu jeszcze nie używałam. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i czekamy na książkę.
Serdecznie. Dzięki, do usłyszenia.